Oreste Ceri, Święty Filip Neri. Życiorys anegdotyczny. Część druga. Lilia z Florencji. W oazie pogodnej niewinności nad brzegami Arno dnia 21 lipca 1515 roku przyszedł na świat jako śnieżno-biała lilia Filip Neri, jedna z największych chlub szlachetnej Florencji. Pobożny dom Ser Francesca i Lukrecji Damasciano rozweselał szczebiot małego dziecka, które wyglądało jak aniołek. Ciało pięknie ukształtowane, różowe o jasnowłose, o niebieskich oczach lśniących jak perły. Przy chrzcielnicy wspaniałego baptysterium San Giovanni nadano mu także imię Romolo, jak gdyby zapowiedź tego, że po zamęcie wywołanym przez protestancką reformację stanie się drugim założycielem chrześcijańskiego Rzymu. Naturalne zalety objawiały się w dokładnym i natychmiastowym posłuszeństwie rodzicom, w grzeczności, w nauce i w sumienności. Blask łaski przejawiał się w niebiańskiej skromności, w żywej i gorącej miłości Boga, w sumieniu delikatnym i czystym, skwapliwie odróżniającym dobro od zła. Nawet najmniejszy nieporządek niepokoił go, drażnił, poruszał do łez. Pewnego dnia dla pohamowania jego żywego temperamentu mama powiedziała mu: usiądź tutaj i nie ruszaj się. Dziecko siedziało bez ruchu na swoim krzesełku, czekając na odwołanie rozkazu, aby móc pójść bawić się z małymi siostrami. Mama, zajęta sprawami domowymi, zapomniała już o wydanym poleceniu. Była niemało zdziwiona, gdy zobaczyła dziecko siedzące w kącie pokoju, które w milczeniu oczekiwało na zezwolenie wstania. Teraz możesz pójść do ogrodu i bawić się, powiedziała mama. Dziecko jednym skokiem, zerwawszy się z miejsca, pobiegło weselić się swoimi niewinnymi zabawami. Dobrzy rodzice potrafili zaszczepić w umyśle i w sercu delikatnego chłopca zalążki dobroci i czystości, które później rozwiną się i wyrosną we wielkie drzewo. Pippo Buono. Dzieciństwo Filipa Neri upływało w najbardziej malowniczej dzielnicy Florencji, na uroczym stoku San Giorgio, który przegląda się w wodzie rzeki Arno. Żywy charakter chłopca, skłonnego do żartów, radosnego, sprawiał, że był on lubiany przez rówieśników, z którymi chętnie się bawił, dlatego też został uznany przywódcą całej dziecięcej kompanii. Matki z sąsiedztwa przedstawiały go swoim dzieciom jako przykład dobroci, nazywając go Pippo Buono, dobry Filipek, imię, które pozostało mu na całe życie. Wśród jego ulubionych zabaw była gra w piastrelle, płaskie kamyki, zabawa, której nie zapomniał nawet w starości, gdy 80-letni wznawiał ją wśród ruchliwych dzieci rzymskich. Filipku, przyjdziesz grać z nami? Pytali go koledzy, ledwie go zobaczyli. Pozwólcie mi najpierw na króciutkie nawiedzenie Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie w kościele San Marco. Potem przyjdę do was, odpowiadał.
Po jakimś czasie Filip ukazywał się z daleka. O, patrzcie, idzie! Wołali rozradowani koledzy. Do Piastrelli, urządzimy zawody! Odpowiadał wesoło, przyłączając się do małych przyjaciół. Gra była bardzo ożywiona i Filip oddawał się jej z taką pasją, że jego widok budził zachwyt. Wspaniale, brawo Filipku! Krzyczeli koledzy. Nie brakowało często figli i psot dokonywanych przez jakichś łobuziaków, lecz Pippo Buono potrafił zawsze spokojnie z nich wybrnąć przy pomocy swojego miłego uśmiechu i prostodusznego, a ciętego dowcipu. W domowym sanktuarium. Gdy był jeszcze dzieckiem, między 10 a 12 rokiem życia zajmował się już ze zamiłowaniem czytaniem psalmów. Wydawało mu się, że czyta poezję milej brzmiącą, modlitwę piękniejszą niż inne, chociaż jeszcze nie rozumiał w pełni ich znaczenia. Siedział w kącie domu, w towarzystwie siostrzyczki Elżbiety i śpiewał psalmy. Uczęszczając do kościoła San Marco, z pewnością wiele razy słyszał dominikanów recytujących liturgię godzin. On, naśladując zakonników, śpiewał psalmy z taką powagą, że sami rodzice byli tym bardzo zbudowani. Oczy błyszczały mu radością, a twarz wydawała się być obliczem anioła. Posłuchaj tego, Elżbieto, posłuchaj. Słuchaj, jakie to piękne, mówił z entuzjazmem. Melodyjnym, spokojnym głosem zaczynał psalm. Do głosu Filipa dołączał się głos siostry i w ten sposób powstał rodzaj małego chóru psałterzystów. Pewnego dnia Filip był pochłonięty, jak zwykle, razem z siostrą Elżbietą czytaniem psalmów, podczas gdy druga siostra, Katarzyna, bawiła się sama w innym kącie pokoju. W pewnej chwili Katarzyna, znudzona, zbliżyła się do rodzeństwa, przeszkadzając im w śpiewie. Filip przez pewien czas znosił to cierpliwie, ale potem, już tym zmęczony, powiedział jej: bardzo cię proszę, przestań się kręcić. Katarzyna jednak nie reagowała na upomnienie i w dalszym ciągu robiła na przekór kpiące z nich. Cierpliwość Filipa się wyczerpała. Wyciągnął rękę i odsunął naprzykrzającą się lekkim pchnięciem. Wskutek tego pchnięcia siostrzyczka upadła. Można sobie wyobrazić te krzyki i płacze. Mamo, mamo, wrzeszczała jak szalona. Na krzyk przybiegł tato, który surowo zganił Filipa, mówiąc: ty jesteś starszy, dlatego twoim obowiązkiem jest dawać dobry przykład. Biedny Filip zaczerwienił się, spuścił głowę i poszedł do swojego pokoiku płakać. Ojciec, znając dobre serce Filipa, wrażliwe na najmniejszą naganę, wiedział, że dziecko wnet powróci pogodne. Rzeczywiście, po kilku chwilach, przeprosiwszy tatę i siostrzyczkę, podjął na nowo wesoło swoje śpiewanie psalmów. Oto jedyny grzech, jeżeli można to nazwać grzechem, za który później tak bardzo pokutował. Mały pechowy jeździec.
Ojciec Francesco Neri posiadał w Castelfranco di Sopra w Valdarno odziedziczony dom, do którego latem miał zwyczaj udawać się z rodziną dla spędzania w nim wakacji. Pippo Buono mógł tam swobodnie bawić się i baraszkować. Biegał wśród urodzajnych pól, wspinał się jak wiewiórka na drzewa i kończył swój dzień wesoło śpiewając piosenki ojczystej Toskanii. Nie brakowało mu okazji do odbywania spacerów na okoliczne wzgórza i rozkoszowanie się widokiem wspaniałych krajobrazów. Ponieważ był żądny przygód i nowości, pewnego dnia wpadł na pomysł zostania jeźdźcem. Na obszernym podwórzu przed domem zobaczył miłego osiołka i pomyślał, że mógłby się zabawić dosiadając go. Zbliżył się do niego, pogłaskał jego kościsty grzbiet i długie kosmate uszy. Widząc, że zwierzę jest łagodne, dał susa i wsiadł na niego. Osiołek w tym momencie się spłoszył i kręcąc głową na prawo i na lewo bił wściekle kopytami, biegnąc przez podwórze. Mały jeździec, który z pewnością nie spodziewał się takiej przygody, bardzo się przeraził i ze strachu, aby nie spaść, uczepił się ze wszystkich sił szyi zwierzęcia. Sprawa przedstawiała się dosyć źle, ponieważ osioł w dalszym ciągu biegał jak szalony, usiłując uwolnić się od dokuczliwego ciężaru. Zsiąść? O tym nie dało się nawet pomyśleć, naraziłby się na niebezpieczeństwo otrzymania potężnego kopnięcia. Nagle osioł w szaleńczym biegu znalazł się w drzwiach, które prowadziły do piwnicy i potoczył się po schodach na sam dół. Filip miał chyba przeczucie niebezpieczeństwa, na które był narażony, jednak starczyło mu tylko czasu na zawołanie: Jezu Maryjo, pomóż mi. Jedna z sióstr obecna przy tym zdarzeniu zawołała na cały głos ojca, który przybiegłszy zobaczył z przerażeniem osiołka u stóp schodów leżącego na ziemi z krwawiącą gębą. Spod niego widać było tylko jedną rękę Filipa. Przy pomocy innych osób udało mu się wyciągnąć go spod zwierzęcia. Był jak nieżywy, trupio blady, tak że matka opłakiwała go już jako zmarłego. Po troskliwych zabiegach powoli otworzył oczy i odzyskiwał zmysły. Lekarz przywołany natychmiast ku swojemu wielkiemu podziwowi nie stwierdził u niego ani jednej rany, nawet najmniejszego zadraśnięcia. Cud, cud, wołali wszyscy rozradowani, widząc go całym i zdrowym. Odważny chłopiec. Filip miał 14 lat, gdy w jego domu wybuchł gwałtowny pożar. Można sobie wyobrazić panikę sąsiadów i przerażenie rodziców. Na pomoc, pożar! Krzyczała rozpaczliwie matka. Przybiegło wielu ludzi, co odważniejsi zabrali się do wylewania wiader wody na płomienie. Panował tam nieopisany zamęt, wszędzie rozlegały się płacze, lamenty i pełne rozpaczy krzyki, podczas gdy ojciec Francesco przez okno wyrzucał na ulicę bieliznę domową i najważniejsze przedmioty. Filip, za przykładem ojca, w jednym momencie stawił czoła płomieniom, które przy sprzyjającym wietrze stawały się coraz bardziej groźne.
Chłopiec nie zważał na niebezpieczeństwa. Jednym susem skoczył do pokoju i odważnie wlógł na zewnątrz, co jeszcze dało się uratować. Niewiele brakowało, aby otoczyły go płomienie, lecz on ze zadziwiającą przytomnością umysłu kontynuował swoje dzieło opróżniania mieszkania. Dom zmienił się w kupę gruzów i popiołów razem z niewielu meblami, które tam jeszcze pozostały. W tej przykrej sytuacji nie brakowało takich, którzy entuzjazmując się niezwykłą odwagą młodzieńca wołali: kto wie, kim będzie Pippo Buono, kiedy stanie się dorosłym. Imię zapisane w niebie. Pewnego dnia ojciec pokazał Filipowi drzewo genealogiczne Nerich, na którym widniało wiele imion znakomitych osobistości z jego rodu. Ojciec wspomniał chłopcu o tym, że starodawne chluby jego rodowego nazwiska sięgają 3 wieki wstecz i przekonany, że sprawia synowi przyjemność, zaczął mu opowiadać o sławnych czynach najznakomitszych członków rodu. Francesco Neri opowiadał z poczuciem żywej satysfakcji, cytując imiona znane także w swoim czasie we Florencji. Miał nadzieję, że Filip kiedyś, naśladując swoich przodków, znowu podniesie stan rodziny, wtedy nieco podupadłej. Ale chłopiec, który wiedział, ile próżności mieści się w słowach ojca, znudzony tymi opowiadaniami zawołał: Mów mi o czymś innym, tato, ponieważ to, o czym mi opowiadasz, nie odnosi się do mnie. Jak to, czyż nie jest dla ciebie zaszczytem należeć do tak znakomitej rodziny? Pippo Buono, niemal rozgniewany takim pytaniem, wziąwszy w ręce pergamin z drzewem genealogicznym, rozerwał go szybkim, bezlitosnym ruchem, mówiąc: jest 1000 razy lepiej mieć swoje imię zapisane w niebie. Pragnę tylko jednej rzeczy. Być wpisanym do Księgi Życia.